siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, poszli!
W niedzielę ze startu wspólnego w Jedlinie Zdroju wystartowało ponad trzystu zawodników na dystansach dziesięć i dwadzieścia jeden kilometrów.
A few moments later.
Hej ho, hej ho, do domu by się szło.
Trasa nie należała do łatwych, ponieważ leżały drzewa i każdy szedł gęsiego. Podczas biegu na czwartym kilometrze znalazł się punkt nawodnienia. Bez niego nie dałoby się przebiec tego. Takimi ścieżkami biegliśmy około kilometra. Było ciasno i niebezpiecznie.
Later.
Ostatnia prosta, ostatnia górka, ostatnia polanka, ostatnie metry. Trasa naprawdę wymagająca, a ta górka mogła zniszczyć każdego. Może nie wygląda na taką straszną, ale po całym biegu ostatnie wejście to naprawdę jest straszna sprawa. Męcząca, ale do zniesienia. I kiedy wiesz, że już do mety masz kilka metrów, biegnij ile sił. Prezentują się medale, a teraz trzysta sześćdziesiąt.
Celebration. Let's celebrate and have a good time.
Co prawda Tomek nam uciekł, ale jest jeszcze Ewa, druga predatorka.
No.
Yy, powiedz mi, jak tam bieg? Yy, czy cały się podoba, czy były jakieś małe trudności?
Ładna trasa, ciekawa, tunel, e, Borowa, wcześniej, to był wcześniej Jałowiec, Jałowiec chyba, tak?
Tak, Jałowiec.
Taka fajna też dzida, no, góra, dół, błotko, troszkę śniegu, choć niedużo. No generalnie no, trasa fajna, ale no, wynik rozczarowujący.
O.